Cześć, mam na imię Piotr i zapraszam Was do świata onboardingu. Onboardingu rozumianego jako proces wdrożenia nowego pracownika, ale w taki sposób, żeby był zaangażowany, usatysfakcjonowany, a przede wszystkim efektywny. Oprócz onboardingu ważne są jeszcze trzy procesy, które wspierają ten najgłówniejszy. Po pierwsze jest to preboarding, czyli proces, który pomaga nowemu pracownikowi zapoznać się z firmą, a jednocześnie załodze z nim. Drugi onboarding, o którym już mówiłem, trzeci reboarding, czyli zmiana stanowiska pracy lub zmiana pomiędzy działami, jeśli chodzi o pracę pracownika, który już przez wiele lat pracuje z nami. I ostatni proces, offboarding. Być może niektórym się on źle kojarzy, być może jest on przykry, ale na pewno występujący. I tu warto zadbać o to, żeby pracownik odszedł od nas, albo my, żebyśmy się z nim rozstali w całkowitej zgodzie i satysfakcji. Jeżeli chciałbyś więcej wiedzieć o tych czterech procesach, skontaktuj się z nami, wejdź na stronę, zapoznaj się z nami webinarami. Każda dowolna ścieżka tu dla Ciebie jest do dyspozycji. My jesteśmy do dyspozycji Twojej, żeby wspólnie z Tobą budować taki proces, z którego Ty będziesz zadowolony, a firma będzie miała z tego wymierne korzyści. Zapraszam.